Dzień dobry bardzo, witam na kanale Rośnie w oczach. Dzisiaj troszeczkę uda mi się przyciąć jagody kamczackie. One u mnie są zapuszczone. Ja je na próbę cięłam w zeszłym roku. Oczywiście na czuja zupełnie. Znam się na tym jak no średnio. <laughs> Już nie będę nawet szukać <laughs> odpowiednich porównań. No po prostu wiem, że na pewno trzeba wycinać to wszystko, co rośnie do środka, co się krzyżuje, co rośnie przy ziemi. No i to wszystko, co nie przetrwało zimy, czyli zmarzło, uschło i się do niczego nie nadaje. Generalnie w tym roku pewnie pójdę troszeczkę dalej, bo jak widzicie, one są dość wiekowe, te moje krzaczki. Tu w ogóle słabo widać. Ja zawsze co roku mam problem z taką trawą w nich. W zeszłym roku wysypałam tu bardzo grubo trociny, zresztą widać. I szczerze powiedziawszy strzał w dziesiątkę, bo w tym roku ta trawa po prostu wyłazi mi o właśnie z korzeniami, więc jest szansa, że się jej pozbędę. Także najpierw je przytnę, potem jeszcze oczyszczę. Pod spodem oczywiście poziomeczki, takie dzikie z lasu. One tu po prostu mi się jakoś wysiały same, prawdopodobnie z czym się przyniosą. Zresztą ja próbowałam przynosić z lasu borówki, <laughs> czyli czarne jagody do sadzenia, więc bardzo możliwe, że sama je sobie po prostu przywlokłam. Te poziomki również, bo one mi się tutaj właśnie w tym starym ogródku same rozrastają. Tam z tyłu jest taka stara grządka otoczona dachówkami takimi ceramicznymi, tam jest ich pełno, ale tu patrzę, że z roku na rok jest ich coraz więcej i one mi się miksują fajnie z truskawkami, także niektóre z nich już mają powoli takie duże owoce. O smaku właściwie takim pół na pół. Ni to truskawka, ni to poziomka. Także nie mam statywu, więc pewnie Wam za bardzo nie pokażę. Chociaż niektóre rzeczy oczywiście mogę tak sobie właśnie z ręki spróbować Wam pokazać. I na przykład już widzę, zaraz tylko jeszcze włożę rękawice, bo tutaj czasami po prostu można sobie poharatać trochę ręce. I to jest, tak jak Wam mówiłam, ja już co nieco widzę, na przykład o ta gałąź, ta tutaj, ona się krzyżuje mi do środka, więc ją trzaść i żegnamy. Tu właściwie one, o widzicie, się mocno w sumie krzyżują, więc te wszystkie mniejsze. Ja tu w sumie tak idę w ten sposób, że na razie ucinam te maluchy, zostawiając właśnie te większe. To z kolei widać, że zmarzło w całości.
O, co tu jeszcze? Będę potem ewentualnie edytować ten odcinek, to tutaj jest wszystko ok, ale o ten taki wyrastający spod ziemi to go po prostu utnę, bo on się mi i tak potem latem kładzie po ziemi i nic z niego nie ma. Szukam oczywiście najpierw właśnie takich innych, które kładą się po ziemi. Tu na tej borówce już nie ma. To jak widzicie jest jeden tu, drugi tu, trzeci taki bardzo gruby tu. Z tego też jeszcze będą ludzie. No ten mi się trochę kładzie, ale on jest na tyle daleko od serca, <laughs> że go na razie zostawię. I szczerze powiedziawszy, tu już widzę, że te dwie gałązki, o zobaczcie, one się krzyżują, one będą się szorować. Więc jednej się pozbywam. O. Podobnie tutaj, zobaczcie, ta malutka, o tu, taka i szoruje, o w tym miejscu, o. To źle pokazuję, o tu. Więc tej małej się pozbywam. Cyk. I tak mniej więcej właśnie lecę z całością, czyli wszystkie takie okrzyżujące się, które się gdzieś tam mogą obcierać mi latem, to je obcinam. Tutaj jest taki na przykład podczubek i on się będzie obcierał. I teraz po prostu patrzę, no ta gałązka wygląda trochę słabiej, poza tym, o zobaczcie, ona jest tak jakby lekko zmarznięta w środku, a ta wygląda całkiem nieźle, o ta. Więc obcinam po prostu tą i szukam, o tu mam, chcę Wam pokazać, o taki, jeszcze widać, że pączek żywy. Tutaj potem są pączki niezbyt już żywe, właściwie można spokojnie powiedzieć, że są przyschnięte, a tu dalej to już ewidentnie nie są żywe, o. Więc nad tym żywym cyk. I tak mniej więcej to przebiega. I tak to wygląda po, właściwie słabo pewnie widać, ale zostały po prostu tylko te najważniejsze gałązki. Korony też są troszeczkę przetrzebione. No wiecie, nie ma co się oszukiwać. Ja nie jestem specjalistą i robię to ciągle na czuja. Tyle też, że chcę Was zachęcić do tego, żeby próbować. Uśmiercić rośliny nie uśmiercicie, a po prostu próbujcie, zapisujcie, co zrobiliście i obserwujcie efekty. Jeżeli okaże się, że wycięliście nie te gałęzie i będzie mniej owoców, to na przyszły rok spróbujecie czegoś innego, spróbujecie inaczej, coś tam doczytacie, coś tam dooglądacie. No będziecie zawsze mądrzejsi. Jednak co doświadczenie, to doświadczenie, no a właściwie to Jeżeli nie macie możliwości poradzić się kogoś, kto Wam pokaże dokładnie, o co chodzi, ja na przykład nie mam takiej osoby, no to generalnie metodą prób i błędów najszybciej dojdziecie do jakiegoś efektu. Ja na przykład już teraz, nagrywając ten drugi krzaczek, widzę, że kilka jeszcze gałązek mam do poprawienia, bo się po prostu krzyżują. Tu mi się krzyżuje gałązka, o, jedna z drugą. Nie wiem, czy to widać, pewnie nie widać, ale o, jak wezmę to na dłoń, to będzie widać. One się krzyżują, niektóre schodzą pod spód. Także czasami po prostu tak, zrobicie co macie zrobić, dajcie sobie chwilę relaksu, przyjdźcie jeszcze raz, spoglądnijcie na to takim chłodnym okiem i dojdziecie do wniosku, że albo jest ok, albo jeszcze coś trzeba poprawić. Jedynie <laughs> mogę poradzić ze swojej strony, no nie przycinajcie też do zera, nie przycinajcie wszystkiego, co wygląda waszym zdaniem nie tak. Po prostu tak gdzieś przytnijcie 50% tego, co wam się wydaje, że powinniście przyciąć, no 70%, ale tak zostawcie sobie margines <laughs> na wszelki wypadek. Także zachęcam Was do po prostu próbowania. Gorzej nie będzie. Gorzej nie będzie, może być lepiej, a z rok, dwa, trzy i nabierzecie doświadczenia, które dokładnie gałązki po przycięciu dają faktycznie więcej owoców, a które gałązki po przycięciu dają zupełnie odwrotny skutek, czyli jest mniej owoców, mniej kwiatów. Jeżeli u Was już są pączki, to też po prostu możecie się kierować tym, że tam, gdzie według Was pączki wyglądają obiecująco, będą to prawie zawsze pączki pewnie kwiatowe, te pierwsze, no to po prostu te gałązki zostawiajcie. Te, które wyglądają słabiej, na przykład na 5 pączków tylko jeden wygląda, jakby miał się otworzyć, a reszta jest lekko przyschnięta, to jeżeli jest możliwość, to usuńcie te wszystkie przyschnięte, a jeżeli nie ma takiej możliwości, no to już poświęcacie ten jeden pączek z całą gałązką, no trudno. Właściwie to jest to dużo wygodniejsze niż potem po prostu przebijanie się przy zbiorach przez te wszystkie przyschnięte gałązki, które zostawicie. Także taki mniej więcej krótki filmik na dziś. Pogoda jest jaka jest. No, na razie trzyma się zima. Śnieg co prawda nie dopadał, ale i nie stopniał, więc trochę wody z tego będzie. To mnie niesamowicie cieszy. To mnie naprawdę cieszy ogromnie. Dużo bardziej mnie to cieszy niż ta wiosna w środku zimy. Także pozdrawiam Was serdecznie i do następnego materiału.